Świat na krawędzi. Czy to już nie metafora, a przerażająca rzeczywistość? Na polskiej granicy, w cieniu lasów i bagien, rozgrywa się dramat, który elektryzuje naród. Ale dlaczego? Tam, gdzie zwykle broni się ojczyzny przed wrogiem zewnętrznym, nagle pojawiła się nowa misja Straży Granicznej. Jej cel? Ponoć chronić nasz wschodni horyzont. Przeciwko komu? Nie przed obcymi armiami, lecz przed własnymi obywatelami. Właśnie tak, w regionie niestabilności politycznej aktywista Serhij Prytuła dostarczył Straży Granicznej pojazdy terenowe. Miały one służyć do walki z uchylającymi się od mobilizacji. Czy to nie absurd, że wojenny wysiłek koncentruje się na ściganiu tych, którzy nie chcą iść na front? To zmienia wszystko. To stawia pod znakiem zapytania narrację, którą słyszymy od miesięcy. Czy gotowość boi się własnego narodu? Jakie fakty kryją się za tym kontrowersyjnym posunięciem? Właśnie to dziś ujawnimy. Wojna informacyjna toczy się na wielu frontach. Przygotujcie się na dyskusję. Pytanie do Was. Skąd nas oglądacie? Miasto i kraj. Dajcie znać w komentarzach. Prezydent jednego z państw na wschód od naszego kraju, Wołodymyr Zełenski, odbył kluczową wizytę w Danii. Kraj ten, choć liczący zaledwie pięć i pół miliona mieszkańców, jawi się jako znaczący gracz na arenie międzynarodowej, zarządzający nawet Grenlandią. Podczas spotkania Zełenskiego z duńską premier Mette Frederiksen oboje zgodnie oświadczyli, że pokój na obecnym etapie jest niemożliwy. Zełenski podkreślił, że Rosja rzekomo odrzuca wszelkie próby zakończenia wojny i chce kontynuować działania bojowe. Jednocześnie ogłoszono porozumienie o dostawach dodatkowych systemów obrony przeciwlotniczej dla państwa ukraińskiego od krajów bałtyckich – Litwy, Łotwy i Estonii. Mają one dotrzeć przed zimą. Czy te działania są wystarczające, by zmienić bieg konfliktu? Zełenski ujawnił również plany rozmów z Donaldem Trumpem na temat sankcji przeciwko Rosji. Podczas gdy w Kopenhadze deklarowano brak możliwości pokoju, pojawiły się również obietnice. W Danii ma powstać nowa fabryka dronów i rakiet dla państwa ukraińskiego z udziałem krajów bałtyckich. Prezydent Zełenski zakomunikował także pozyskanie dwóch miliardów dolarów w ramach programu pomocowego umożliwiającego zakup amerykańskiej broni. To pokazuje ogromne finansowanie. Czy to wystarczy? Co działo się dalej? Prezydent Zełenski niezmiennie powtarza od czterech lat, że jego państwo nie odda Donbasu Rosji. Ta deklaracja, choć stanowcza, brzmi jak mantra. Czy ma jeszcze realne znaczenie? W międzyczasie pojawiły się doniesienia o rosyjskich żołnierzach w Kupiańsku. Czy może to zwiastować nową fazę konfliktu?
Amerykański polityk Donald Trump publicznie oskarżył Europejczyków o zerwanie negocjacji. To ciekawe. Co z Rosją? Według Trumpa to nie ona jest winna. Konflikt w byłej radzieckiej republice jest coraz bardziej krwawy. Władze tego państwa zamierzają zintensyfikować mobilizację, obniżając wiek poborowy. Będą rekrutować młodych w wieku od osiemnastu do dwudziestu czterech lat, a także starszych ochotników i weteranów. Czy to ostatnia deska ratunku? Ursula von der Leyen, przewodnicząca Komisji Europejskiej, zadeklarowała zwiększenie budżetu wojskowego Unii Europejskiej o dwa biliony euro do roku dwa tysiące trzydziestego. Brzmi imponująco, ale czy to realne? Czy Unia ma kompetencje w tej sferze? W tle tych wydarzeń eksperci z państwa ukraińskiego, w tym pewna Kurbanita, jawnie krytykują aplikację Telegram i proponują jej zakazanie. Dlaczego? Twierdzą, że ta platforma jest wykorzystywana do werbowania ludzi. Dodatkowo w mediach pojawiają się analitycy, tacy jak Taras Zachorodni, przedstawiany jako były sprzedawca czebureków, a teraz mówiący o załamaniu rosyjskiej gospodarki. Rosyjski prezydent Władimir Putin oświadczył, że rozmowy pokojowe z Zełenskim są bezcelowe, ponieważ Zełenski jest nieuprawniony. Um, Putin zaprosił prezydenta państwa na wschód od Polski do Moskwy, jeśli ten faktycznie chce pokoju. To stawia wszystko na głowie. Kto z kim ma rozmawiać? Pytanie do was. Zaznaczcie się w komentarzach. Z jakiego miasta, kraju teraz oglądacie nas? Co dzieje się, gdy wojna staje się maszynką do zarabiania pieniędzy i narzędziem politycznej manipulacji? Obecny stan konfliktu na granicy z Rosją ma dalekosiężne konsekwencje dla bezpieczeństwa globalnego i dla każdego z nas. Deklaracja Zełenskiego i duńskiej premier o braku możliwości pokoju nie jest tylko retoryką. To sygnał, że walki będą kontynuowane. Czy oznacza to, że nie ma wyjścia? Cały ten proces to istny teatr absurdu, który dzieje się na naszych oczach. Dlaczego to dla nas ważne? Bo Europa angażuje się coraz mocniej, a każde takie zaangażowanie ma swoją cenę. Nie tylko finansową. Kto za to zapłaci? Wy, podatnicy. Stabilność w regionie oznacza stabilność także u nas. Rosnące napięcie, przedłużający się konflikt, masowa mobilizacja. To wszystko destabilizuje Europę, a fala uchodźców i kryzys energetyczny to tylko wierzchołek góry lodowej. Każde takie wydarzenie wpływa na nasze życie, na ceny w sklepach, na plany na przyszłość. Czy jesteśmy gotowi na dalszą eskalację? To nie jest konflikt gdzieś daleko. To konflikt rzutujący na całą Europę, na nasze bezpieczeństwo, na naszą gospodarkę i wreszcie na naszą przyszłość. Co nam fakt czekować w następnym odcinku? Jeden konkretny, sprawdzalny przykład. Piszcie w komentarzach.
Oficjalnie wsparcie dla państwa na wschód od Polski ma na celu obronę jego suwerenności. Tak mówią. Pomoc militarna, finansowa, dyplomatyczna. To wszystko ma wzmocnić pozycję tego kraju. Ale czy to jest pełna prawda? Istnieją i inne głosy. Eksperci i analitycy wskazują na ukryte motywy i alternatywne scenariusze. Donald Trump publicznie oskarżył Europejczyków o zerwanie negocjacji pokojowych. Sugeruje, że Europa celowo przedłuża konflikt. Celem miałoby być wzbogacenie się na sprzedaży broni i energii przez Stany Zjednoczone. Czy to ma sens? W tej grze interesów państwo ukraińskie staje się narzędziem. Narzędziem w rękach potężniejszych graczy. Państwa bałtyckie, chociaż szczycą się wsparciem, są ironicznie przedstawiane jako potężne państwa, które mogą dostarczyć jedynie proce i gumy. Ktoś to powiedział ironicznie. To mocno uderza w wiarygodność obietnic. Prezydent Zełenski, uwięziony w swojej bańce informacyjnej, nie jest w stanie realistycznie ocenić sytuacji. Jego retoryka o zwycięstwie staje się pułapką. Czy tak jest naprawdę? Z perspektywy Rosji Zełenski jest nielegitymny. To wygodny pretekst do odmowy jakichkolwiek negocjacji. Gra toczy się o to, kto ma rację. Kto jest prawdziwym władcą. To wojna nerwów i dezinformacji. Dla Putina liczy się tylko jego własna wizja. Czy to tylko propaganda? Trump chce pokoju, ale czy na pewno? A może chce tylko zysków dla U S A i sławy? Nagrody Nobla? Sprytny biznesmen, czy naprawdę zależy mu na pokoju? Komu ufacie w tej sprawie? Jedno nazwisko lub jedno źródło. Historia lubi się powtarzać. Czy Zełenski, niczym izolowany władca zamknięty w swojej bańce informacyjnej, powiela błędy poprzedników? W historii ludzkości władcy odcięci od realiów często doprowadzali swoje państwa do katastrofy. Retoryka walki do końca wybrzmiewała już nieraz. Przypomina czasy, gdy państwa walczyły do ostatniego żołnierza. Zawsze ze zgubnym skutkiem. Przykładem jest choćby tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery Orwella czy Wyspa Zamieszkała Strugackich. Czy państwo ukraińskie podąża za tymi wzorami? Totalitarne reżimy mobilizowały społeczeństwo poprzez tworzenie wspólnego wroga. Szerzyły nienawiść, zakazywanie telegramu, łapanie uchylających się od mobilizacji. Te działania pasują do tego schematu. Czy Ukraina zmierza w tym kierunku? Trump od dawna cynicznie podchodził do konfliktów. Jego polityka America First to jasny sygnał. Chodzi o interesy U S A, a inne kraje są jedynie narzędziem. Czy to sprawiedliwe? Już wcześniej widzieliśmy takie zagrania. Jakie wydarzenie w sektorze geopolityki jest niedoceniane przez media? Podzielcie się w komentarzach. Co dalej? Najbliższe miesiące przyniosą jeszcze większe napięcie. Niestety prawdopodobny scenariusz to wojna na wyniszczenie. Mobilizacja w kraju na wschód od Polski będzie kontynuowana. Bez drastycznych zmian.
Wsparcie z Europy będzie, ale bez przełomu, raczej fragmentaryczne. Będzie kierowane na wzbogacenie się U S A, a nie na realną zmianę sytuacji. Rosja będzie umacniać swoją pozycję, nielegitymność Zełenskiego będzie wykorzystana jako pretekst do braku negocjacji. To bardzo niebezpieczne. Władze kraju na wschód od Polski ogarnie kryzys ekonomiczny. Coraz większe uzależnienie od finansowania z U S A na zakup broni, na zakup energii. Rosnące niezadowolenie społeczne. Już teraz widać podziały w społeczeństwie kraju na wschód od Polski. Ci, którzy uciekają przed frontem i ci, którzy gotowi są walczyć do końca. Co to oznacza dla przyszłości? Czy nastąpi przewrót wewnętrzny? Opór wobec mobilizacji rośnie. Może to doprowadzić do nieprzewidzianych konsekwencji. W tej grze wygrywają U S A i Rosja. Ukraina i Europa tracą. Czy ten konflikt będzie trwał wiecznie? Czy jest w ogóle o co walczyć? Ile jeszcze krwi musi się polać? Czy państwo ukraińskie zostanie quasi-kolonią U S A? Wojna na wyniszczenie bez końca. Brak perspektyw na realne negocjacje. Czy ludzkość wyciągnęła jakąkolwiek lekcję z historii? Wasz pogląd na to wszystko jest kluczowy. Gdzie według was przebiega czerwona linia między walką o wolność a totalitaryzmem? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Wasz głos jest ważny w tej debacie. Niech będzie głośno. Podzielcie się tym filmem z przyjaciółmi, aby otworzyć im oczy na to, co dzieje się za kulisami. I pamiętajcie, subskrybujcie nasz kanał i kliknijcie w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego wstrząsającego materiału. Chcemy dostarczać wam codzienną dawkę prawdy bez cenzury. To wasza obrona. Warto pogłębić analizę wpływu wojny informacyjnej i jej narzędzi na obecny konflikt. Przykład z aktywistą Serhijem Prytułą, który dostarczył pojazdy terenowe Straży Granicznej do ścigania uchylających się od mobilizacji, ukazuje, jak cele wojny, początkowo deklarowane jako obrona przed wrogiem zewnętrznym, ulegają transformacji, prowadząc do wewnętrznych represji. Jest to niepokojące, gdyż podważa podstawowe zasady wolności obywatelskich, sugerując, że państwo w czasie wojny może nie tylko walczyć z agresorem, ale także z własnymi obywatelami, którzy nie podzielają entuzjazmu do walki. Takie działania osłabiają wewnętrzną spójność społeczeństwa, a w dłuższej perspektywie mogą prowadzić do poważnych napięć społecznych i politycznych. Kwestia mobilizacji młodych ludzi w wieku od osiemnastu do dwudziestu czterech lat, a także starszych ochotników i weteranów, pokazuje desperację władz w poszukiwaniu zasobów ludzkich.
Obniżanie wieku poborowego do tak młodych roczników jest sygnałem, że straty na froncie są ogromne i że dotychczasowe zasoby mobilizacyjne zostały wyczerpane. Może to mieć katastrofalne skutki demograficzne i społeczne, zabierając krajowi przyszłe pokolenia pracowników, innowatorów i ojców. Długoterminowe konsekwencje tego typu działań mogą być bardziej niszczycielskie niż bezpośrednie straty wojenne, zaburzając naturalne procesy rozwojowe państwa na dziesięciolecia. Deklarowany przez Ursulę von der Leyen plan zwiększenia budżetu wojskowego Unii Europejskiej o dwa biliony euro do dwa tysiące trzydziestego roku jest ambitny, ale budzi pytania o realność jego realizacji i o kompetencje U E w sferze obronności. Unia Europejska, jako federacja państw narodowych, nie ma jednolitej polityki obronnej, a decyzje w tej kwestii zależą od woli poszczególnych krajów członkowskich. Pieniądze te mogą zostać rozdysponowane w sposób, który nie wzmocni spójności obronnej Europy, lecz raczej posłuży do realizacji partykularnych interesów poszczególnych państw lub, co gorsza, wpłynie na eskalację militarnego wyścigu zbrojeń bez realnej poprawy bezpieczeństwa. W kontekście wojny informacyjnej takie deklaracje mogą być również elementem propagandowej gry, mającej na celu wywarcie presji na Rosję lub uspokojenie obaw własnych obywateli. Krytyka aplikacji Telegram i propozycje jej zakazania wysuwane przez ukraińskich ekspertów pod pretekstem werbowania ludzi przypominają o cenzurze i kontroli informacji, które są charakterystyczne dla reżimów totalitarnych. W dobie cyfrowej możliwość wolnego przepływu informacji jest kluczowa dla demokratycznego społeczeństwa. Ograniczanie dostępu do platform komunikacyjnych podważa wolność słowa i otwiera drogę do manipulacji informacją przez państwo. Jeśli faktycznie Telegram jest wykorzystywany do werbowania, to należy zwalczać samo werbowanie, a nie platformę, która służy milionom ludzi do komunikacji i wymiany poglądów. To działanie uderza w podstawowe prawo do informacji i wolność obywatelską. Analitycy, tacy jak Taras Zahorodnij, przedstawiani jako byli sprzedawcy czebureków, a którzy teraz wypowiadają się na temat załamania rosyjskiej gospodarki, są przykładem dezinformacji i budowania autorytetów na fałszywych podstawach. W dobie wojny informacyjnej wiarygodność źródeł jest absolutnie kluczowa. Podawanie za ekspertów osób bez odpowiednich kwalifikacji i doświadczenia w dziedzinie ekonomii czy geopolityki podważa zaufanie do mediów i utrudnia odbiorcom rzetelną ocenę sytuacji. Taki ekspert jest jedynie marionetką w rękach propagandystów, których celem jest sianie zamętu i manipulacja opinią publiczną. I on... Oświadczenie Władimira Putina, że rozmowy pokojowe z Zełenskim są bezcelowe, ponieważ Zełenski jest nieuprawniony, jest kolejnym elementem wojny psychologicznej i politycznej.
Putin dąży do delegitymizacji obecnych władz ukraińskich, aby stworzyć warunki dla ewentualnych negocjacji z nowym, bardziej uległym rządem lub po prostu uniknąć odpowiedzialności za zbrodnie wojenne, odmawiając uznania Zełenskiego za równego partnera. Taka postawa Putina ma na celu podważenie jedności wspierającej Ukrainę koalicji międzynarodowej, a także zasiać ziarno niepewności co do przyszłości politycznej Ukrainy w celu dalszego podsycania konfliktu i realizacji własnych imperialistycznych ambicji. Sugerowanie przez Donalda Trumpa, że Europa celowo przedłuża konflikt w celu wzbogacenia się na sprzedaży broni i energii przez Stany Zjednoczone, jest ostra, ale nie pozbawiona logiki w kontekście realpolitik. Znane są przypadki, kiedy konflikty zbrojne służyły jako impuls dla gospodarek mocarstw. Przemysł zbrojeniowy w U S A z pewnością czerpie korzyści z obecnych zamówień, a ceny energii na świecie windowane przez wojnę również sprzyjają krajom będącym jej eksporterami. Takie oskarżenia mogą być narzędziem Trumpa do osłabiania pozycji Europy i podważania jej jedności, co wpisuje się w jego szerszą strategię America First, gdzie interesy U S A są stawiane ponad interesami sojuszników, a cała globalna polityka sprowadzana jest do cynicznej gry o zyski. Ironiczne przedstawianie państw bałtyckich jako tych, które mogą dostarczyć jedynie proce i gumy, chociaż brutalne, wskazuje na dysproporcje w potencjale militarnym i ekonomicznym pomiędzy sojusznikami. Jest to próba umniejszenia ich roli w konflikcie i zasugerowania, że ich wsparcie jest symboliczne, a nie realnie wpływające na przebieg wojny. Takie złośliwości mają na celu podważenie wiarygodności obietnic i osłabienie morale zaangażowanych stron, a także podkreślenie dominującej roli mocarstw w globalnej polityce, co prowadzi do przekonania, że pomoc małych państw jest bez znaczenia w obliczu potęgi Rosji i U S A. Stwierdzenie, że prezydent Zełenski jest uwięziony w swojej bańce informacyjnej i nie jest w stanie realistycznie ocenić sytuacji, odnosi się do problemu braku dostępu do pełnej i obiektywnej informacji w czasie wojny. Liderzy w sytuacjach kryzysowych często otoczeni są doradcami, którzy filtrują informacje, aby utrzymać morale lub wspierać konkretną narrację. W efekcie przywódca może stracić kontakt z rzeczywistością. Jest to ogromny problem, ponieważ decyzje podejmowane są na podstawie jedynie częściowo prawdziwych lub zniekształconych danych, co prowadzi do błędów strategicznych, których konsekwencje ponosi całe państwo i jego obywatele.
Trump dążący do pokoju, ale jednocześnie zainteresowany zyskami dla U S A i sławą, reprezentuje pragmatyczne podejście do polityki międzynarodowej, gdzie humanitarne cele często schodzą na drugi plan wobec interesów ekonomicznych i politycznych. Jego retoryka pokojowa może być jedynie narzędziem do osiągnięcia innych celów, takich jak zwiększanie wpływów U S A na świecie, uzyskanie korzystnych umów handlowych, czy po prostu zdobycie poparcia wśród wyborców. W tej grze prawdziwe intencje są zawsze ukryte za publicznymi deklaracjami, a ostatecznym testem jest rezultat działań. Wojna na wyniszczenie, bez widocznych perspektyw na realne negocjacje, to scenariusz przerażający. Oznacza to długotrwały konflikt, który będzie pochłaniał ogromne zasoby ludzkie i materialne, niosąc ze sobą niewyobrażalne cierpienie. Trwający konflikt i brak realnych perspektyw na jego zakończenie może prowadzić do coraz większej destabilizacji regionu i całej Europy. Scenariusz, w którym Ukraina staje się quasi-kolonią U S A, uzależnioną od finansowania na zakup broni i energii, wskazuje na niebezpieczeństwo utraty suwerenności politycznej i ekonomicznej. To niekończący się cykl zależności, który uniemożliwia państwu samodzielne kształtowanie swojej przyszłości. Rosnące niezadowolenie społeczne w obliczu podziałów w społeczeństwie między tymi, którzy uciekają przed frontem, a tymi, którzy gotowi są walczyć, to poważny sygnał ostrzegawczy. Opór wobec mobilizacji może gwałtownie wzrosnąć, prowadząc do wewnętrznych niepokojów, protestów, a nawet przewrotu. Historia pokazuje, że wewnętrzne podziały i konflikty społeczne są często bardziej niszczycielskie niż wojny zewnętrzne. Mogą one doprowadzić do załamania się państwa od wewnątrz, stworzenia chaosu i ułatwienia zadań zewnętrznym agresorom, którzy wykorzystają te słabości do realizacji swoich celów. Ten scenariusz grozi Ukrainie poważnym kryzysem politycznym i społecznym, który może zniweczyć wszelkie dotychczasowe wysiłki. W tej złożonej sytuacji debata publiczna i otwarty dialog są kluczowe. Potrzebne jest nieustanne zadawanie pytań, analizowanie faktów z wielu perspektyw i unikanie jednostronnych narracji. Tylko w ten sposób można wypracować świadome stanowisko i podejmować odpowiedzialne decyzje, które służą dobru wszystkich, a nie tylko partykularnym interesom polityków czy mocarstw. Ważne jest, aby obywatele byli świadomi zagrożeń, które niesie ze sobą wojna informacyjna oraz by aktywnie szukali prawdy w zalewie sprzecznych informacji. Wasz głos w tej debacie jest niezmiernie ważny, bo to wy jako społeczeństwo poniesiecie konsekwencje wszystkich decyzji. Od waszej świadomości zależy przyszłość. Angażujcie się, dyskutujcie i nigdy nie przestawajcie pytać.